Allo, buongiorno.
Hello.
Ciao, where are you from?
From Poland.
Dzień dobry bardzo, dzień dobry, ciao.
Dzień dobry, dzień dobry.
N1B to jest tu.
Iwonka?
Szukajcie M1E.
Jedziemy ciuch ciuch?
Siusiu. Daddy, asi, siusiu.
O, o.
O, chodź Apka.
Gosia.
Będziesz widziała? Ciuch, ciuch, pojedziemy.
3, 2, 1.
Fajnie, Iwona? No faktycznie, na taką wysokość nam faktycznie się podnosi trochę po prostu.
Co? Usiądziemy sobie klatkę?
To zależy, czy ktoś będzie chciał.
Ja chcę. Dziękuję. To jest specjalna chyba jest dla
Rozpieprzone.
Jakoś podniesie.
Możliwe.
To zdrowie Chyba tam jest ten wyciąg, no ja chyba tak mówię.
Chyba mi się uszka Zwalniamy. Czujecie?
Ona się rusza, mama.
Patrzcie, jak żeśmy wjechali.
Ojeju. A gdzie my byliśmy? Ojej.
Normalnie nasze auto.
Ale ładnie.
To może ja sobie usiąść tutaj.
I bierz kamerę. Kto idzie schodami, a kto idzie przełajem.
Do. Dam ci rączkę, no. Przepuść tutaj tatę.
Ja nie lubię sałaty.
Justyna, patrz.
Elo, elo, elo. Elo, elo.
Cześć.
Cześć.
Co my robimy teraz?
Bimbo.
Co, leżymy sobie tutaj na górze?
Mhm.
Zaraz będzie maszerowanie w dół.
Ale proszę tam nie.
To ja nagrywam.
Musimy dać.
Zdjęcie to wyślę.
Gdzie jest Juju?
Uwaga, żeby tu nie spaść, Bimka.
To jest taki schron wojskowy.
Nie. Schron? Nie.
Idziemy do schronu zobaczyć?
Tak. Worki napełnione piachem, że na przykład ktoś strzelił, to by się nic nie stało.
Pachnie. O.
Uwaga, bo tam jest woda. To jest chyba do strzelania. I chłodno jest tutaj.
Widzę.
Zaraz tam się dostaniemy, tak? Tylko tutaj się kolejka zrobiła.
No tam jest jakaś brama.
Już, nie krzycz.
Occhio alla festa. Vai. Vai. Vai, vai a dormire.
Zobaczcie, jak widzicie, w takich skałach schowani byli z pistoletem tutaj, z karabinem.
A to coś jest. A tutaj ja tu mogę nacisnąć?
No naciśnij tam guzik.
A to chyba się otwiera.
Fare la sentinella. Ore e ore in piedi al freddo, allerta con lo sguardo fisso verso le postazioni nemiche. Fare la guardia.
A gdzie jest mama i Krzysiu?
Boją się chyba tu wejść.
Pisano to czeka na nas. O, Mieliśmy okienko.
To jest tam kolejny tutaj punkt do strzelania.
O, tutaj też jest. To widział. O, to jest
Chodź, idziemy tu.
Ale zimno tu. Nie wiem, jak tutaj oni się chronili w schronie. O, tu są dwie do strzelania. Ale mogę iść zobaczyć? Po kolei zrobię.
Poczekaj.
O, tu chodźcie. Tosia, wracamy, tak? Ja tu was poprowadzę. Chodźcie.
Gdzie my byliśmy, Iwonka?
Ale mama, fajnie było! Mama, fajne! Nie chcesz zobaczyć?
Zimno tam było jak
Fajnie było, tylko nie ciepło trochę.
Iwasia, nie idź tam sama.
Nie, Iwona.
Sama. Iwonka nie.
Uciekła?
Iwonka jesteś
Spodobało jej się, chce jeszcze raz tam wejść.
A to wygląda, że chyba tak. Wyjście tam do
Mama, mam śnieżkę. Mogę w ciebie nią rzucić?
Ała!
To jest śnieg.
I...
Iwonka, ty pamiętasz śnieg?
Jest chyba
Jest tutaj schron kolejny?
Nie ma. Jest.
Co my tu mamy?
No tu stolik. No oni tam mogą wejść i sobie pić coś i się tak ukryć.
Mhm. Tak sobie mieszkali tutaj. Maszerujemy.
O, idę. Widzę coś. Komórkę potrzebuję.
Nie.
Nie. Ja tam na końcu jakoś widzę.
Nie.
Chcesz komórkę?
Nie. Tu.
Chodź.
A wiesz co, to jest taki sam tunel do strzelania tam się wydaje, wiesz?
Aha.
Iwasiu, nie psujemy tego.
Fajne budowle z kamieni. Wreszcie coś dla Iwonki.
Tutaj, tak?
Głowa do góry, brzuch wciągnięty. I
Tutaj, tak.
Mówcie, po swoim jednym kamieniu idziemy.
to ten. Każdy tego kłada po jednym kamieniu.
Tu, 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 tu.
No, to nie są klocki.
No. Tak. Tak.
Idziemy sobie na dół. Idziesz sama? Powolutku.
Misia, idziemy?